Cześć, witam wszystkich w kolejnej części kursu. Ostatnio, jak wiecie, wprowadziliśmy sobie superpręty dla naszych rygli dachowych. Zajęliśmy się też wstępnie określeniem współczynników długości wyboczeniowych dla tych rygli, uwzględniając elementy dochodzące, takie jak płatwie, które skracały te długości wyboczeniowe płaszczyźnie dachu. To już sobie zrobiliśmy. Tutaj tylko jeszcze może kilka słów wyjaśnienia na temat krzywych wyboczeniowych. Krzywe wyboczeniowe, no to wynika jakby z procedury samego, samego określania współczynniku długości wyboczeniowej na podstawie normy Eurocode. Nasze, nasze krzywe wyboczeniowe z płaszczyzny Y Z-owej uzależnione są oczywiście od typu elementu, typu przekroju, czy to jest dwuteownik, czy rura, od, zależ-, od stosunku wysokości, od szerokości półki, od grubości materiału, czyli tutaj określając te parametry wyznaczamy sobie, jaki to jest, jaka to jest krzywa wyboczeniowa. Później na podstawie krzywej wyboczeniowej mamy parametr imperfekcji istotny dalej do określania współczynniku długości wyboczeniowej. To tylko tak z suchej teorii. Ja generalnie zawsze zostawiam to pole ustawione jako automatyczne. Teraz dalej. Bardzo istotna rzecz, jeszcze analizując wyboczenie w przypadku naszego rygla dachowego, kolejna bardzo istotna rzecz to konstrukcja przesuwna, nieprzesuwna. Ja tutaj odniosę się do starej normy, normy stalowej P N dziewięćdziesiąt B zero trzy dwa zero zero. Jest to załącznik jeden trzy. Możecie zwrócić uwagę, że w zależności czy konstrukcja jest przesuwna, czy nieprzesuwna, ma ona zasadniczy wpływ później na e, współczynniki długości wyboczeniowych. E, w zasadzie współczynniki długości wyboczeniowej mogą się zmieniać od wartości zero przecinek pięć po w zasadzie nieskończoność. Jest to uzależnione od wielu czynników, gdyż tak naprawdę większość ram stalowych, większość ram stalowych jest przesuwna, a węzły są odkształcalne. Co to znaczy? Że nie są one w pełni przegubowe, nie są w pełni sztywne. W takiej sytuacji jakby szacowanie długości wyboczeniowej na podstawie tych takich podstawowych schematów jest rzeczywiście bardzo, bardzo utrudnione i możemy tutaj bardzo łatwo popełnić błąd. Ja natomiast jeszcze chcę wrócić do tego zagadnienia dotyczącego konstrukcji przesuwnej, nieprzesuwnej. Powiem, w jaki sposób ja to określam. A mianowicie Bo to jakby wybór konstrukcji przesuwnej, nieprzesuwnej automatycznie narzuca nam później korzystanie z zupełnie innego diagramu dotyczącego, dotyczącego współczynnika długości wyboczeniowej. Generalnie ma to wpływ, czy to jest polska norma, czy jest to wpływ w normie P N E N. Jest to bardzo istotna opcja, którą warto prawidłowo przeanalizować. Więc kiedy mamy do czynienia z konstrukcją nieprzesuwną? Generalnie w naszym, w naszej konstrukcji, jak widzicie, w naszym układzie przestrzennym wprowadziliśmy masę różnego rodzaju stężeń ściennych, yy, ściennych, jak również yy, dachowych, które mają za zadanie zmniejszyć, zminimalizować przemieszczenia naszej konstrukcji w wyniku obciążeń. No dobrze, to jest jakby oczywiste, ale w jaki sposób możemy jednoznacznie powiedzieć, że nasza konstrukcja jest nieprzesuwna w danym, w danej, w danej płaszczyźnie, czy to z płaszczyzny Y, czy to z płaszczyzny Z-owej. Ja mam taki myk i w internecie również możecie się z tym spotkać, że jeżeli chcemy sprawdzić na przykład, czy konstrukcja jest nieprzesuwna, wybieramy sobie jedną ramę. Niech to będzie taka rama, którą tutaj zaznaczyłem, jest to rama w osi D. Kopiuję sobie ją na bok. Wprowadzam sobie nowy przypadek obciążeniowy, niech to będzie jakiś przypadek, ja już teraz tego nie będę robił, tylko mówię. Wprowadzam sobie nowy przypadek obciążeniowy i w tym przypadku obciążeniowym wprowadzam jakąś siłę, która będzie generowała przemieszczenia tego układu w kierunku minus x-owym. To samo robię w przypadku naszego układu przestrzennego, czyli dokładnie tą samą ramę obciążam wartością, e, wartością e, obciążenia działającą ze zwrotem minus x i patrzę, jak będą generowały, i później sprawdzam, sprawdzam nasze, e, nasze deformacje e, obu tych ram, czyli jednej ramy płaskiej wyciągniętej i jednej ramy w naszym układzie przestrzennym. Jeżeli okaże się, że przemieszczenia w naszym układzie przestrzennym tej oto ramy są w granicach pięciu sześciu razy mniejsze w stosunku do deformacji, do przemieszczeń tej naszej ramy płaskiej, wtedy możemy powiedzieć, że układ jest nieprzesuwny i możemy dla znanej płaszczyzny i możemy zaznaczyć tutaj, że jest to konstrukcja nieprzesuwna. Um, oczywiście musimy to analizować dla dwóch kierunków, dla, dla kierunku z płaszczyzny Y i płaszczyzny Z, czyli tutaj też wprowadzamy siłę i patrzymy, jak będzie się przemieszczała nasza rama. To jest bardzo istotny, bardzo istotny element, który znacznie wpływa na, na nasze mm, współczynniki długości wyboczeniowej. Dobrze, przechodzimy do zwichrzenia. O co chodzi z zwichrzeniem? Kiedy w ogóle mamy do czynienia ze zwichrzeniem? Wyobraźmy sobie, że mamy nasz dwuteownik, niech to będzie Niech to będzie nasza płatew, do której przyłożono obciążenie skierowane pionowo w dół. W wyniku jakby utraty stateczności nasz element, a w zasadzie strefa ściskana w tej naszej zginanej belce zaczyna się skręcać. To mniej więcej, to, to zjawisko mniej więcej nazywa się zwichrzeniem. Czyli żeby występowało zwichrzenie, no to wiadomo, musi występować jakieś obciążenie skierowane pionowo do elementu i no, czyli to generalnie są belki, tak jak w przypadku słupów zaznaczamy wyboczenie, tak w przypadku belek zazwyczaj zaznaczamy zwichrzenie, aczkolwiek jak w przypadku na przykład tego naszego rygla będziemy mieli do czynienia ze zwichrzeniem, jak również z wyboczeniem. Dlatego te dwie opcje są aktywne w tej chwili. Poziom obciążenia. Poziom obciążenia to jest też dosyć istotny parametr w ustawieniach. Określamy, w którym miejscu przychodzi nasze obciążenie generujące zwichrzenie. W przypadku tym jest to nasz rygiel, na którym opierają się nasze płatwie dachowe, więc jak najbardziej nasze płatwie leżą na naszym ryglu, w związku z tym, w związku z tym poziom obciążenia jest jak najbardziej prawidłowy. Teraz mamy półkę górną, półkę dolną. O co tutaj chodzi? Tak jak powiedziałem, chodzi tutaj o określenie współczynniku długości zwichrzeniowej dla półki górnej i półki dolnej. Jeżeli obciążenie działa pionowo w dół, no to elementy, które będą przeciwdziałały przed zwichrzeniu, a w zasadzie zmniejszały współczynnik długości wyboczeniowej, no to są elementy, które będą znajdowały się gdzieś w, w górnej półce. Natomiast jeżeli w tej sytuacji będziemy mieli również podrywanie wiatru, czyli zwrot nasz sił będzie zupełnie inny, w jednym przypadku obciążeniowym tak właśnie jest, no to też może nastąpić zwichrzenie półki dolnej. Stąd też mamy półkę górną, półkę dolną. Teraz jak określić współczynniki długości zwichrzeniowej? Wybieramy sobie podobnie w przypadku wyboczenia stężenia pośrednie, ale wcześniej musimy sczytać sobie jeden numer. pięćset osiemdziesiąt trzy to będzie nasz reprezentant, jeżeli chodzi o te rygle dachowe, czyli rygle D, D, modyfikujemy rygiel D, typ, wchodzimy w stężenia. Klikamy sobie tutaj w miejscach występowania elementów. Jak widzimy, jest, widzicie, jesteśmy teraz na zakładce wyboczenie Y, wyboczenie Z jest już określone, choć proszę się teraz tym nie sugerować. To już zostało prawidłowo wprowadzone. Teraz przy każdym otworzeniu tego pola Aby, aby tutaj pojawiła się prawidłowa długość, on prezentuje dla pręta pierwszego, ale do momentu jak nie zmodyfikujemy tego i zapisuje, zapiszemy jeszcze raz, program cały czas ma przyjęte te poprzednie nasze ustawienia, czyli jeżeli był tu wybrany pręt powiedzmy pięćset osiemdziesiąt trzy, który ma długość dwanaście metrów i ręcznie wprowadziliśmy te współrzędne stężeń, to on w tej chwili cały czas ma je w pamięci. Nie modyfikujemy wyboczenia Z, wyboczenia Z przy ustalaniu zwichrzenia. Jestem przekonany, że będzie to prawidłowo. Przechodzimy teraz do zwichrzenia półka górna. Jak mówiłem, obciążenie gdzieś z góry będzie generowało skręcanie naszej strefy, strefy ściskanej w belce, w belce zginanej. W związku z tym mamy pięćset osiemdziesiąt trzy. Bierzemy sobie, już program automatycznie sczytał jego długość, węzły końcowe pięćdziesiąt trzy sześćdziesiąt dwa. Jak widzicie, w związku z tym, że nasze płatwie są zamodelowane przy użyciu węzłów kompatybilnych, program nie widzi tych stężeń w miejscach występowania, dlatego też po prostu skopiuję sobie te rzeczywiste pozycje naszych stężeń i wprowadzę je w taki oto właśnie sposób. Czyli nasza górna półka, zwichrzenie górnej półki będzie zabezpieczone przez nasze płatwie w takich odstępach dwadzieścia centymetrów, dwa czternaście, mniej więcej te długości zwichrzeniowe będą, współczynniki długości wichrzeniowe będą na poziomie metra dziewięćdziesięciu. W przypadku zwichrzenia półki dolnej zostawiam to puste, gdyż to żadne elementy nie będą wpływały na, na to zwichrzenie. Biorę sobie OK. Teraz jeżeli chodzi o moment krytyczny, tutaj zazwyczaj zaznaczona jest opcja automatyczna i możemy, i możemy z tego jak najbardziej korzystać. Natomiast ja pamiętam, że tutaj jeżeli chodzi o wyznaczenie tego momentu krytycznego, czyli momentu, w którym następuje zwichrzenie, nie do końca uwzględniając oczywiście wszystkie elementy dochodzące, uwzględniając usztywnienie, jeżeli są jakieś blachy i tak dalej. Nie do końca pamiętam, że, ten, że robot to prawidłowo określał. Do tego też tutaj pojawia się pewna opcja, mianowicie manualne wprowadzenie momentu krytycznego. Jest dostępnych w internecie kilka programów umożliwiających obliczenie takiego momentu krytycznego, uwzględniającego wszelkie elementy dochodzące, wszelkie usztywnienia i tak dalej. Wtedy ten moment krytyczny możecie wprowadzić sobie z palca. Ja natomiast na potrzeby tego kursu biorę automatyczny, jest to jak najbardziej prawidłowe. Nie będę w ogóle tutaj tego analizował. Jeżeli chodzi o krzywe zwichrzenia, to podobnie jak w przypadku krzywych wyboczeniowych jest pewna procedura określania, określania, wyznaczania tego momentu krytycznego i ogólnie tych parametrów zwichrzeniowych. W związku z tym też program zostawiam tutaj na auto i automatycznie Jadąc z normą, on sobie to, to określi. Biorę tutaj zamknij, biorę tutaj zapisz, zapisuję, zmodyfikowałem sobie ten rygiel D i w tej chwili powinienem mieć, jak widzicie, tu określone długości, tu również. Możemy jeszcze sobie oczywiście ten pięćset osiemdziesiąt trzy rzucić szybko na bęben i zobaczyć pięćset osiemdziesiąt trzy i zobaczyć, tu jest jeszcze tam problem z materiałami, ale to jakby mnie nie interesuje. Mamy zwichrzenie. L A M L T, jeżeli macie oznaczenia i do końca wiecie, wiecie o co w nimi chodzi, możecie sobie otworzyć zawsze wyniki szczegółowe. Szukamy pozycji L A M L T. Smukłość, zastępcza smukłość zwichrzeniowa pręta, długość krytyczna, moment krytyczny, krzywa C, F I L T, współczynnik do obliczeń, L T R low, długość zwichrzeniowa półki dolnej, czyli tak jak chcieliśmy, długość zwichrzeniowa półki górnej. Program przyjął nam metr dziewięćdziesiąt cztery, czyli no, wydaje się, że jest to prawidłowo i widzicie, że wyboczenie też jest przyjęte, jeżeli nie modyfikowaliśmy go, jest przyjęte prawidłowo, czyli dla z płaszczyzny Y dwanaście metrów, w płaszczyźnie Z-owej, płaszczyźnie dachu mamy do czynienia z metr dziewięćdziesiąt cztery, czyli określiliśmy sobie dla naszego rygla dachowego, dla naszego rygla dachowego parametry wyboczeniowe i zwichrzeniowe. Teraz będzie też fajna zabawa, bo będziemy robić podobną historię dla naszych płatwi. Płatwie, jak wiecie, pokryte są blachą trapezową, która będzie również wpływała na pewne parametry, pewne, na pewne parametry i pracę naszego, naszego, naszych płatwi. Będzie właśnie ona wpływała na te utraty stateczności, czyli na zwichrzenie, wyboczenie w płaszczyźnie, w płaszczyźnie dachu, jeżeli chodzi o wyboczenie. Także też będzie bardzo ciekawa kolejna lekcja. Pokażę Wam, kiedy możemy korzystać, kiedy możemy uznać, że nasze, nasza blacha trapezowa uwzględnia, wpływa na, na usztywnienie, usztywnienie naszego, naszych, naszych płatwi, na wyboczenie i na zwichrzenie. Także zapraszam serdecznie do kolejnej części kursu.